Hej, witajcie ponownie, bądź po raz pierwszy, dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają. Mam na imię Anna i dziś nagrywam dla Was dość niecodzienny, przynajmniej dla mnie film, bo podzielę się z Wami kawałkiem mojej historii i czeka mnie też w tym filmie z pozoru mała, ale tak naprawdę duża zmiana i ja jeszcze sobie tego nie wyobrażam. Nie jestem pewna nawet, jaka różnica czasu będzie między pierwszym a ostatnim nagranym zdaniem w tym filmie, ale jednak żywię nadzieję, że będzie to film pozytywny. Jeżeli widzieliście już jakiś film z moim udziałem, to na pewno zauważyliście, bo trudno tego nie zauważyć, że moją ulubioną fryzurą jest taka, która zasłania mi prawą stronę twarzy. I nagrywam w taki sposób od pierwszego filmiku na tym kanale, od pierwszego z moim udziałem i na początku jeszcze kilka lat temu pojawiały się pytania, dlaczego tak robię, ale z biegiem czasu było ich coraz mniej, więc prawdopodobnie większość z Was już się do tego przyzwyczaiła, albo zauważyliście, dlaczego tak robię i po prostu to zaakceptowaliście. Ale może jest tutaj ktoś, kto jeszcze się zastanawia, więc w sumie powiem to tak oficjalnie, wprost, pierwszy raz w życiu mam zeza, a dlaczego zasłaniam go grzywką? To jest dobre pytanie. Zacznijmy więc może od początku, żebyście mogli mnie troszeczkę lepiej zrozumieć, ponieważ ja mam zeza prawie od zawsze, bo od drugiego roku życia i nigdy jakoś bardzo mi to nie przeszkadzało. Ja wręcz zapominałam o tym, że go mam, dopóki ktoś inny nie spojrzał na mnie w znaczący sposób i nie przypomniał mi o tym, że ja dla niego wyglądam trochę inaczej, nazwijmy to. Ja przez tę wadę wzroku inaczej nie widzę. Ja nie czuję, czy oko leci mi w jedną czy w drugą stronę. Nie widzę krzywo na ukos, bliżej, dalej, więcej. Różne pytania w życiu słyszałam. Miałam też kiedyś pytanie, czy mając niebieskie oczy widzę na niebiesko, ale może to pomińmy. Więc mi ta wada wzroku ogólnie nie przeszkadzała do czasu. Wspomnienia z podstawówki ja najchętniej wymazałabym z pamięci i to był zdecydowanie najgorszy okres w moim życiu, ale zez nie był moim <laughs> największym problemem wtedy, także ja potrafię sobie wyobrazić jakieś głupie żarty moich rówieśników, wiecie, dzieci to dzieci, ale jakoś za bardzo chyba tego nie przeżywałam, a przynajmniej nie pamiętam, żebym przeżywała. Gimnazjum i liceum podsumowałabym stwierdzeniem, że im człowiek starszy, tym mądrzeje, ponieważ z biegiem czasu coraz mniej osób dawało mi znać, że coś jest z moim okiem nie tak, że nie jest w tym miejscu, w którym powinno. Coraz mniej osób się z tego śmiało i ja naprawdę, tak jak wspomniałam, za bardzo nie pamiętałam o tym, że mam zeza. Przypominałam sobie głównie w momentach, kiedy musiałam patrzeć na zdjęcia klasowe albo kiedy próbowałam sobie zrobić selfie, ponieważ moje oczy naprawdę nadal nie współpracują na zdjęciach. Pod koniec liceum zainteresowałam się operacją i moją główną wadą wzroku jest podwójne widzenie. Najprościej mówiąc, widzę teraz dwie kamery, dwa statywy i ogólnie wszystko widzę podwójnie, ale Nauczyłam się to kontrolować, ponieważ tak jak wam wspominałam, już troszeczkę żyję z tą wadą wzroku, także momentami jestem w stanie widzieć podwójnie, a czasem mój mózg łączy te dwa obrazy, także najbardziej przeszkadzało mi to, kiedy byłam taka naprawdę mała, jeszcze w wieku przedszkolnym, kiedy widziałam dwa telewizory i nie mogłam za nic obejrzeć żadnej bajki, ponieważ no, nie mogłam się na tym skupić, ponieważ widziałam dwie bajki i wtedy to mi bardzo przeszkadzało. I poszłam pod koniec liceum do okulisty i specjalista powiedział mi, że no raczej niestety będę musiała z tą wadą wzroku żyć i że nie da się jej naprawić i że ewentualnie może zoperować mi zeza, ale kosmetycznie, czyli otoczenie będzie widzieć, a właściwie nie będzie widzieć, że coś jest nie tak, czyli wszyscy moi znajomi, moja rodzina będą widzieć, nazwijmy to wprost, proste oczy, ale ja nie będę widzieć wcale lepiej, a poza tym jest taka ewentualność, że ten zez wróci na swoje miejsce po trzech latach. Jak się pewnie domyślacie, bo widzicie mnie teraz, to nie zdecydowałam się na tę operację, ponieważ w tamtym momencie operacja na oku, sama operacja na oku i to w dodatku taka niepewna, nie była dla mnie warta ceny tego, że ktoś inny się na mnie krzywo nie spojrzy, ponieważ ja nie chciałam mieć takich ludzi wokół siebie, nie zależało mi na tym, żeby ludzie postrzegali mnie jako ładniejszą, po prostu bez zeza. I też bałam się tej operacji, bałam się jej bardzo. Największą zmianą w tej historii jest założenie kanału na YouTube. I ja bardzo lubię mówić, bardzo lubię opowiadać o K-popie, bardzo lubię się dzielić z wami moją pasją. Ogólnie odkryłam, że sprawia mi to naprawdę ogromną przyjemność. Wcześniej lubiłam stać za kamerą, byłam reżyserem chyba wszystkich przedstawień szkolnych już od czasów podstawówki, w gimnazjum i w liceum. I zawsze jakoś tak angażowałam się artystycznie. Pamiętam, że po liceum chciałam zdawać na łódzką filmówkę na wydział scenariopisarstwa, żeby pisać scenariusze, ale <laughs> jestem tutaj, gdzie jestem, więc to się nie udało, ale właśnie zawsze wolałam stać za kamerą i realizowałam jakieś tam swoje projekty, ale nadszedł ten czas, że usiadłam przed kamerą i zauważyłam to, patrząc w podgląd kamery, jak widzą mnie inni. I mój mózg wtedy podpowiadał mi, że lepiej jest to oko jednak zakryć, niż skupić waszą uwagę na tym, że coś jest nie tak. Tak naprawdę to ja się nigdy nie dowiedziałam, czy komuś by to przeszkadzało, ponieważ ja z góry uznałam, że niewygodniej oglądałoby się wam mnie bez grzywki niż mnie z zasłoniętą twarzą. I teraz z perspektywy czasu, jak ja patrzę na moje stare filmy, to mam ochotę mocno się strzelić patelnią, ponieważ nie mogę na nie patrzeć i nie wiem, co mi wpadło do głowy, żeby zasłonić sobie twarz tak idealnie w połowie. I zastanawiam się teraz, czy ktoś chciał oglądać jednooką dziewczynę z twarzą zasłoniętą włosami. To był mój jeden problem, a drugim było wspomniane wcześniej podwójne widzenie, ponieważ podczas nagrywania na początku widziałam dwie kamery, co potęgowało efekt zeza, ponieważ nie mogłam się skupić, nie widziałam kamery i widziałam je tak naprawdę dwie, nie wiedziałam, gdzie patrzeć, więc ten zez był automatycznie większy, a zasłaniając oko, jedno oko grzywką, widziałam jeden obraz, co jest dość logiczne, więc było mi zdecydowanie wygodniej tak nagrywać i mogłam nagrywać i cieszyć się tym całym nagrywaniem. Przez tę moją wadę wzroku nie mogłam nagrywać na kanał niektórych filmów, jak na przykład testy kosmetyków, ponieważ wtedy musiałabym pokazać całą twarz. Vlogi niekiedy bywały uciążliwe, ponieważ trudno było powtórzyć sceny, kiedy na przykład wiatr zawiał na moją twarz i odsłonił mi jedno oko, a ja nie do końca wtedy zaczęłam akceptować to, że tak wyglądam. Nigdy wprost nikomu tego tak naprawdę nie powiedziałam. Ten kompleks, jak słyszycie, urósł we mnie dość późno, ponieważ naprawdę przez większość życia to mi nie przeszkadzało, aż do momentu, kiedy musiałam na siebie patrzeć częściej niż wcześniej, jakkolwiek by to nie brzmiało. I też na studiach uświadomiłam już sobie, że chyba nie zdobędę wymarzonej pracy, jeżeli będę cały czas połowę twarzy zasłaniać włosami. I to zaczynało naprawdę mnie dołować. I ja zdaję sobie z tego sprawę, naprawdę zdaję sobie z tego sprawę, że to są tak naprawdę moje wymyślone problemy. Ja mogłabym nagrywać te wszystkie filmy, mogłabym je nagrywać z odsłoniętą twarzą, ale po prostu czułabym się z tym źle. Ja wiem, jaki jest internet, wiem, że nasi widzowie zawsze nam piszą, że słuchaliby nas i oglądali bez względu na wszystko, ale jednak wiem, że są ludzie, którzy potrafią wbić nóż w plecy bez zawahania, więc próbowałam na swój sposób, przynajmniej pod tym względem, ich unikać. Także nastał rok dwa tysiące dwudziesty i ja postanowiłam zrobić krok naprzód. Ten rok to zdecydowanie nie jest najlepszy rok w moim życiu, ale jest to też rok, w którym zdecydowałam się zrobić rzeczy, których bałam się zrobić wcześniej. Jedną z takich rzeczy jest operacja zeza i mam nadzieję, że jeżeli wyleczę ten kompleks, to uda mi się też pokonać inne bariery, które gdzieś mnie stopowały i w końcu będę taką wersją siebie, jaką ja sobie wymarzyłam. Tylko stawały mi na drodze moje wyimaginowane problemy i strach. Nagrywam ten wstęp dzień przed operacją, także jeszcze nic nie wiem, trochę się stresuję. Nie mam pojęcia, co się dalej stanie w tym filmie. Może będzie tutaj kawałek vloga, może pokażę wam sam efekt po, ale bardzo chciałam się z wami tym podzielić, ponieważ jak słyszycie, ten kanał to już tak naprawdę część mnie. Moja grzywka to chyba też część mnie. I chciałam nagrać film o największej mojej przemianie dotychczas. Także trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że to będzie film pozytywny i do zobaczenia w nowej odsłonie, mam nadzieję. Jestem już we Wrocławiu, bo tego wam nie powiedziałam, że <laughs> zamierzam zrobić ten zabieg we Wrocławiu, także przejechałyśmy trochę kilometrów z Łodzi i w sumie powinnam być tam za dziesięć minut, także nagrywam wam wstęp i trzymajcie kciuki. Witam was w dniu następnym, ponieważ wczoraj nie dałam rady nic nagrać, ale postanowiłam, że jednak coś nagram na dowód, że nie uciekam przed tą operacją i, i jest dosyć ciężko. Nie znoszę tego najlepiej, ale to nie względem oka, ale tak bardziej, wiecie, mentalnie. Trochę, trochę mnie uwierają szwy i to nie była najlepsza operacja w moim życiu, mimo tego, że weszłam i że wszyscy mnie pocieszali, że osoba przede mną miała identyczny zabieg i w sumie to pan spał i że to nie boli, bo jest znieczulenie, to wyznam wam, że na mnie znieczulenie nie działa. Ja sobie zażartowałam z anestezjologiem przed zabiegiem, że to chyba nie ma nic wspólnego, ale jakby pan chciał wiedzieć, to nie działa na mnie znieczulenie u dentysty, bo to jest prawda. I on się tak zastanowił i powiedział, no dobrze, no to poczekamy. I okazało się, że dostałam tak naprawdę e, chyba trzy <laughs> dawki znieczulenia więcej niż e, się powinno. I też więcej e, leku uspokajającego, ale niestety nadal coś czułam i były momenty, kiedy naprawdę modliłam się, żeby ta operacja się jak najszybciej skończyła. Ale przeżyłam i po prostu emocje we mnie tak wtedy pękły, <laughs> że ja do tej pory chyba nie wiem, co czuję. Ale no jestem po, ale w ogóle nie powiedziałam wam tego w tej wcześniejszej części, może to wtedy nie miało większego sensu, ale ja poszłam do okulisty w wieku osiemnastu lat, dlatego że wcześniej nie mogłam zrobić tej operacji, to znaczy mogłam ją zrobić albo w wieku dziecięcym, czyli jak byłam taka bardzo, bardzo malutka i oczywiście jej nie zrobiłam, albo dopiero jak będę dorosła, ponieważ oko rośnie, więc dlatego w liceum zainteresowałam się tą operacją i wtedy, jak już wiecie, jej nie zrobiłam, więc teraz jestem już troszeczkę starsza i zdecydowałam się wtedy, kiedy mogłam. Wtedy nie miałam większego prawa głosu, ale bardzo żałuję, że nie zrobiłam tego, jak byłam mała, bo po prostu tego bólu nie pamiętała i nie byłabym tak świadoma. Jak byłam świadoma, nie wiem, czy mam wam opowiadać w sumie, jak to wyglądało, ale tak w wielkim, wielkim skrócie, bo ja też się nie znam za bardzo na medycynie, to po prostu poszłam tam, dali mi leki uspokajające, znieczulenie miejscowe, czyli y, po prostu zastrzyk y, w okolicach oka. Ja miałam chyba cztery albo pięć, już nawet nie wiem, a powinny być dwa. E, także przykryli mnie taką płachtą na stole, że w sumie było tylko to oko widać, to oko nic nie widziało. Ja miałam cały czas zaciśnięte w ogóle wszystkie mięśnie, miałam tak spięte podczas całej tej operacji, że no powiem wam, był stres już w trakcie. Przed nie było takiego stresu, ale w trakcie to całkiem duży i po prostu nacinali mi różne rzeczy i robili różne rzeczy z okiem, potem to zszywali, ja cały czas czuję te szwy, a teraz jedę na kontrolę, zdjąć ten opatrunek, nie mam pojęcia, jak będę wyglądać, ale na koniec operacji usłyszałam tylko, że było zaskakująco dużo krwi, ogólnie dużo wrażeń wczoraj było i nagrywam z maseczką, ponieważ no nie wyglądam zbyt atrakcyjnie i nie chcę jeszcze pokazywać tego, jak bardzo jestem yy, niewyspana, <laughs> jak bardzo jestem naturalna dzisiaj, bo po prostu wszystkie emocje widać też na mojej twarzy, także do zobaczenia w kolejnej części tego vloga. Prawdopodobnie nagram już coś, jak to będzie wyglądało trochę lepiej.
Hej kochani, witam się z wami już w nowym roku. Minęło trochę czasu, ale moje późne nagrywanie jest uzasadnione. Myślałam, że dogram tę końcówkę tak po miesiącu, góra półtora, jednak po miesiącu moje oko absolutnie nie nadawało się do pokazania na YouTube, także moje plany troszeczkę się przesunęły. Zacznijmy od tego, że zmontowałam już te poprzednie materiały i zauważyłam, że tak średnio mogliście na nich tak naprawdę zobaczyć moją wadę wzroku, ponieważ pokazałam tak jedno i pół oka. Także teraz wyświetlę wam kilka moich starych zdjęć, których nigdy nie pokazywałam. Takich zdjęć nie publikowałam i tak jak wam już mówiłam, również na filmach starałam się trochę ukryć tę wadę. Także teraz możecie zobaczyć bardziej, jak to wyglądało, ponieważ jeżeli nie spotkaliście mnie na żywo, to mogło być wam trudno ocenić, czy ta moja wada była duża, czy Osobą, która zabrała mnie na tę operację i była tak zwaną moją osobą towarzyszącą, była oczywiście Karol, która miała chyba wtedy nerwy ze stali, ponieważ gdybym ja zobaczyła siebie po operacji w takim stanie, w jakim byłam, to chyba bym padła tam na zawał. Także teraz na początku chciałabym jej bardzo, ale to bardzo za to podziękować, ponieważ jestem pewna, że nigdy w życiu nie znajdę lepszej przyjaciółki, która wspierałaby mnie aż tak bardzo. Obie w sumie uznałyśmy, że szkoda, że nie nagrałyśmy więcej tej vlogowej części, ale ja wiem, że więcej nie dało się nagrać, ponieważ po tym pierwszym wstępie może kilka minut czekałam w poczekalni w klinice i już zabrano mnie na konsultację z anestezjologiem, gdzie dano mi leki na uspokojenie i później już tylko czekałam, aż one zaczną działać. I tak jak wspominałam, ja przed operacją się tak naprawdę w ogóle nie stresowałam, aż się zastanawiałam, co jest ze mną nie tak, ale w momencie, kiedy ja zobaczyłam wenflon, to chyba cała krew odpłynęła mi z twarzy i z każdym kolejnym krokiem uświadamiałam sobie, że te leki na uspokojenie są jak najbardziej konieczne i potrzebne, ponieważ ja chyba do końca nie byłam świadoma swojej decyzji i tego, co mnie czeka. Zresztą nie miałam kogo zapytać, nie znam nikogo, kto by sobie wcześniej robił taką operację. Może powinnam się dowiedzieć, ale każdy krok tak naprawdę był dla mnie czymś nowym i do końca nie wiedziałam, czego się spodziewać. Operacji oczywiście też nie mogłam nagrać. Po operacji byłam w rozsypce, naprawdę w rozsypce, więc tego też nie chcielibyście zobaczyć, a materiały po zdjęciu opatrunku mam wrażenie, że zostałyby zdjęte z YouTube'a w sekundę, także więcej po prostu nie mogłam wam pokazać z samego tego procesu. Minęło już co prawda trochę czasu, ale jestem pewna, że nawet gdybym to nagrała w dwa tysiące dwudziestym czwartym albo jeszcze później, to nadal pamiętałabym tę operację tak samo, dokładnie i jestem pewna, że nigdy w życiu nie zapomnę tej operacji. I powiem wam szczerze, że gdybyście mnie teraz zapytali, czy zrobiłabym ją ponownie, to nie byłabym do końca już taka przekonana i bardziej byłabym chyba po stronie nie. Ja mam zerową odporność na ból i tutaj nie żartuję. Spędziłam jedną trzecią swojego życia w szpitalu i doświadczyłam naprawdę różnych rzeczy, a tym razem czułam, jak ktoś mi zszywa oko. I naprawdę się dziwię, że podczas tego właściwie zabiegu, myślę, że zabieg to jest odpowiedniejsze słowo niż operacja, to właściwie nie była operacja, także jeżeli wcześniej użyłam słowa operacja, to po prostu zamieńcie je na słowo zabieg. Więc dziwię się, że podczas całego tego procesu żadne z tych urządzeń, do których ja byłam podłączona, nie zaczęło wyć, ponieważ ja jestem pewna, że kilka razy z tego całego stresu na tym stole ja po prostu przestałam oddychać. Kolejny miesiąc upłynął mi na maściach, kroplach i ćwiczeniach i żadna z tych trzech rzeczy nie należała do przyjemnych i możecie uznać, że przesadzam, ale dla mnie samo otworzenie oka, by wpuścić krople, a później ten moment, gdy kropla wpadała do oka i tak o nie uderzała, to był po prostu koszmar. Choć oczywiście nie większy niż samo ćwiczenie, bo na początku miałam wrażenie, że czuję każdą szew, gdy moje oko się przesuwało w górę, w dół, w prawo, w lewo. Ja po prostu czułam gdzieś tam w środku te szwy. I powiem wam ciekawostkę, przez kilka dni nie spojrzałam w lustro. Unikałam luster, nie robiłam zdjęć, unikałam wszelkich miejsc, gdzie mogłabym się zobaczyć. Od lekarza usłyszałam tylko, że moje oko wygląda jak czerwona galaretka i tyle mi wystarczyło, żeby nie spojrzeć na siebie przez tydzień. Chociaż wszyscy dookoła mi mówili, że moje oko jest idealnie równo, że jest po prostu perfekcyjnie zrobione, ale ja jednak w środku nie miałam w sobie odwagi, żeby spojrzeć na siebie z całkowicie zakrwawionym okiem. Później zastanawiałam się, jak inni tak dobrze to znoszą, ponieważ moje oko nadal było bardzo czerwone, szczególnie po ćwiczeniach. Wieczorami miałam wrażenie, że ono wręcz zalewa się krwią, gdy było bardziej zmęczone i po prostu bardzo długo wyglądało okropnie, mówiąc wprost. Dlatego nawet po półtora miesiąca ja nadal nie usiadłam przed kamerą i montowałam po prostu te filmy, które nagrywała Karol, żeby kanał nadal istniał, ale prawda jest też taka, że nie do końca byłam w dobrym stanie psychicznym. Może ktoś pomyślał, wyprostowałaś sobie oko, to nie masz już kompleksów. I może miałam taką nadzieję, ale w praktyce oczywiście tak nie wyszło. Tak jak powiedziałam chwilę temu, nie mogłam za bardzo na siebie patrzeć i to mnie dobiło, ponieważ moje oko nie było tylko czerwone, ale też bardzo opuchnięte. Było trzy razy mniejsze niż to lewe oko, co oczywiście jest normalne i ja o tym wiedziałam, że będę miała siniaka, że on będzie schodził, ale moje oko goiło się wyjątkowo długo i mimo tego, że ta opuchlizna powinna zejść po około dwóch, trzech tygodniach, to ja po miesiącu z kawałkiem nadal miałam to oko mniejsze i po prostu martwiłam się, że tak zostanie i że coś jest nie tak, że coś jest źle. Później pojawiło się we mnie takie dziwne poczucie winy, że się nie akceptowałam, więc dałam sobie pociąć oko. Zupełnie nie wiem, skąd to się u mnie wzięło, ale najgorszym etapem był ten moment, kiedy ponownie usiadłam przed kamerą i nie potrafiłam nic nagrać. Mój mózg cały czas widział, że mam zeza.
Patrzyłam na materiały, które nagrałam i miałam wrażenie, że nie patrzę w obiektyw, tylko w zupełnie inną stronę. Pytałam Karol po kilka razy, czy moje oko na pewno jest równe, to samo z rodzicami. Co pięć minut pytałam ich, czy na pewno jest równo. Wpatrywałam się w lustro po prostu cały czas, porównując ilość białka po jednej stronie i ilość białka po drugiej stronie, więc mówiąc krótko, wpadłam w paranoję, przekonana, że mój zez nadal istnieje. Kompleksów nie da się tak po prostu usunąć skalpelem, przynajmniej nie w moim przypadku. To nie jest machnięcie różdżką i wszystko po prostu znika. Ja musiałam dojść do tego momentu, w którym po prostu jestem szczęśliwa, ponieważ miesiąc, dwa po operacji ja byłam wrakiem człowieka. Ja nie czułam się wtedy ładna, bardziej pewna siebie przez to, co zrobiłam, a leżałam i zastanawiałam się, po co to zrobiłam i zadawałam sobie pytanie, czy ból związany z tym, bo to nie był sam zabieg, to były właśnie te miesiące po zabiegu, czy ten ból był wart tego, co zrobiłam. I wpadłam w naprawdę głęboką depresję, mimo tego, że przecież usunęłam swój największy kompleks. Teraz cieszę się z naprawdę małych, pewnie dla Was troszeczkę dziwnych rzeczy, takich jak fakt, że mogę iść do fryzjera i nie prosić go o ścięcie grzywki tak, by zasłaniała na pewno prawe oko, żeby się dobrze układała, zasłaniając prawe oko, że mogę iść do fotografa i nie prosić o dwadzieścia pięć różnych wersji jednego zdjęcia paszportowego czy do innych dokumentów, ponieważ tak właśnie robiłam, ponieważ na każdym zdjęciu miałam zeza i w każdym dokumencie mam zeza w paszporcie jako znaki szczególne, mam nawet wpisane rozbieżność oczu, więc czasem po prostu nachodzi mnie znikąd taka myśl, że teraz jak będę wyrabiać nowy dowód, to mogę zrobić dobre zdjęcie jedno i nie będzie trzeba niczego zmieniać. Mogę nagrać test kosmetyków, nie czując się dziwnie z tym, że włosy utrudniają mi malowanie. Mogę sobie po prostu zrobić jakieś spontaniczne zdjęcie. Mogę sobie założyć okulary z AliExpress w kształcie serduszek i ich nie zasłaniać w połowie włosami, tak po prostu. A propos okularów, to planowałam właśnie dograć tę końcówkę w momencie, kiedy będę miała nowe, żeby wam się pokazać w mojej nowej wersji, ale miałam bardzo nieprzyjemną sytuację z jedną z firm, także po dłuższym czasie musiałam zamówić okulary gdzieś indziej, więc trochę to trwało, ale proszę, tak wyglądam w okularach, dajcie mi koniecznie znać, czy wam się podoba. Nie wiem tak naprawdę, co jeszcze powinnam powiedzieć w tym filmie. Była to na pewno dla mnie duża zmiana i fizycznie, i psychicznie, choć tak naprawdę jestem tą samą osobą, Ale sprawiają mi radość małe rzeczy, które wcześniej były dla mnie dość niekomfortowe. Mogę nagrywać i to nie dlatego, że wy nie widzicie mojego zeza, tylko po prostu pozbyłam się problemu, który przez dłuższy czas, od jakiegoś czasu mnie hamował, powstrzymywał mnie przed zrobieniem wielu rzeczy i w którymś momencie mojego życia odebrał mi sporą część pewności siebie. Ale i co jest w sumie najważniejsze, muszę wam powiedzieć, że moje podwójne widzenie zniknęło. Moje oczy uczą się ze sobą współpracować, a ja cały czas uczę się akceptować siebie na wielu płaszczyznach, także trzymajcie za mnie kciuki, bo mój główny cel na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to love yourself. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarzy albo na mój Instagram, ale teraz w tym miejscu chciałabym bardzo, ale to bardzo podziękować naszym patronom oraz naszym wspierającym na YouTubie, ponieważ właśnie dzięki Wam udało mi się uzbierać na tę operację trochę szybciej niż zrobiłabym to sama, także naprawdę my jesteśmy wdzięczne za każdą złotówkę, którą chcecie poświęcić na wspieranie naszego kanału, na wspieranie naszej działalności i wspieranie naszych planów. Także po prostu z całego serca bardzo Wam wszystkim dziękuję. I dziękuję Wam też za oglądanie, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!